Dobra, Syn Słońca, mój błąd. <laughs> Syn Słońca to jest w zasadzie bardzo ciekawy, aczkolwiek bardzo prosty boss. Widzicie? Syn Słońca co jakiś czas zakręci ruletką i wy musicie zgadnąć, w, w który płomień trzeba celować, aby zadać mu dwieście trzynaście tudzież dwieście czternaście punktów obrażeń. Nigdy więcej mu nie zadacie i nie używajcie żadnych technik. Nie używajcie żadnych technik, ponieważ to nie zadaje mu obrażeń, a tylko prowokuje kontratak. Jeżeli traficie w zły płomień lub zaatakujecie samego Syna Słońca, to wielkie oko, to sprowokujecie potężny kontratak, a mianowicie flarę lub ogień. Najczęściej atakuje flarą, czyli takim ognistym atakiem, który razi wszystkie nasze postacie. Ogniem atakuje dużo rzadziej, a ogień to jest y, atak ognisty, który razi tylko i wyłącznie jedną z naszych postaci. Mm. W zasadzie, kiedy znajdziecie już ten płomyczek, w który musicie uderzać, to uderzajcie w niego non-stop i non-stop. Aż Syn Słońca znowu zakręci ruletką i będziecie musieli odgadnąć na powrót, w który płomyczek trzeba uderzyć. Mm. Zobaczmy, czy to ten. Nie! Widzicie? Kontratak płomieniami. I właśnie dlatego założyłem dla Wirga czerwoną zbroję. I właśnie dlatego yy, poszedłem do prehistorii, aby kupić tą zbroję uodparniającą na płomienie. No właśnie dlatego, że Syn Słońca, Syn Słońca atakuje praktycznie wyłącznie płomieniami. Tutaj czasami używa tego las, y, lasera z oka i <clears throat> no właśnie tego czegoś. I to jest w zasadzie jedyny moment, kiedy może nam skrzywdzić postać, która nosi czerwoną zbroję, ale naprawdę. Jeżeli macie postać, która nosi czerwoną zbroję, to możecie nic nie robić, a ona i tak wam nie padnie, ponieważ... Yy, ponieważ... Mhm. Co ja tam mówiłem? A, ona wam i tak nie padnie, ponieważ Syn Słońca atakuje na tyle często ognistymi atakami, że wasza postać non-stop będzie się praktycznie leczyć. I to w zasadzie nie ma znaczenia, jak, bar- jak mocno uderzycie ten płomień, ponieważ Syn Słońca zawsze straci dwieście trzynaście dwieście czternaście punktów życia. Na to nie macie absolutnie żadnego wpływu. Syn Słońca traci swój płomień, a wiecie co to oznacza? To oznacza koniec walki. No tutaj tylko tak się, czy ja wiem... W zasadzie mógłbym równie dobrze to przeczekać, ale pomyślałem sobie, a może trafię w któryś płomień. Nie jestem pewien, czy z Syna Słońca nie da się wyciągnąć jakiejś pigułki.
Y, u, o, widzicie? Miss. I stracił płomień. Nie jestem pewien, czy nie da się wyciągnąć z niego jakiejś pigułki urokiem Aili, ale naprawdę, nie mam dziś zielonego pojęcia. Eli osiąga wyższy... Jak słowo daje, ile razy ja będę się tego mieczu lodu uczyć? Znam go już. I Syn Słońca ucieka. Teraz zgonimy go, aby zadać mu ostateczny cios, aby go wykończyć i ukrócić jego cierpienia w tym świecie przyszłości. O, to było proste. W porządku, więc weźmy naszą nagrodę. Czy to jest starożytny słoneczny kamień? Aj, chyba nie pozostało w nim wiele energii. Powinniśmy go naładować na słońcu, ale to zajmie wieki. Zdobyłeś księżycowy kamień. Tak, zdobyliśmy księżycowy kamień i jak dobrze pamiętamy, przynajmniej ja dobrze pamiętam, rozmowy z e, uczonymi z Zealu, e, słoneczny kamień kiedyś dostarczał im ogromne ilości energii, jednak po wielu latach wyczerpywał się i zamieniał w księżycowy kamień. Jednak księżycowy kamień pozostawiony na słońcu yy, znowu zamienia się... Orzesz, kurcze! To bardzo ciekawe. Ciekawe, czy ta słoneczna twierdza ma coś wspólnego z legowiskiem gadin. Ech, wątpię. Yy, że pozostawiony na słońcu zmienia się w słoneczny kamień, ale ta transformacja zajmuje tysiące lat. I wiecie co? Mylili się. Ona nie zajmuje tysięcy lat, ona zajmuje miliony lat. Tutaj widzimy... Przepraszam, cały czas trochę chory jestem. Twierdzę słońca, gdzie musimy umieścić nasz księżycowy kamień? Bo tu nigdy nie jest ciemno. Nie wiem, jak to działa, ale nawet kiedy pada deszcz lub w nocy, tu jest, tu zawsze świeci słońce. E, pff. Odłożyć księżycowy kamień? No to z powrotem do epocha! Jupiajej! Z powrotem do epocha! I skoro ta transformacja zajmuje tysiące czy miliony lat, czy jakoś tak, to mogę śmiało założyć, że już po tych milionach, po sześćdziesięciu pięciu milionach dwunastu tysięcy i dwunastu... Nie, sześćdziesięciu czterech milionach i iluś tam latach, kamień będzie już naładowany. Mhm. Przez te miliony lat nawet góra zmieniła swój kształt. To jest w zasadzie trochę bez sensu, ponieważ tamta góra wygląd-, yy, miała wszystkie cechy góry starej, a ta ma cechy góry młodej, zupełnie tak jakby nowa góra się wypiętrzyła. To powinno być odwrotnie, to powinno być najpierw szpiczaste góry, które się ścierają z czasem, a nie starte góry, które stają się bardziej szpiczaste.
Inaczej jaskinia by się zawaliła. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. I widzimy, że już troszeczkę blasku nabrał nasz y, półsłoneczny kamień, jednak to cały czas nie wystarcza. To cały czas nie wystarcza, więc wracajmy do epocha. Tak swoją drogą, pamiętacie w poprzednim odcinku jak Eli... Pamiętacie w poprzednim odcinku, nie, sklerozę wszyscy macie i, nie, i nikt nie pamięta. W poprzednim odcinku Eli cofnęła się <laughs> do jakieś dziesięć lat. I mamy tu maszynę czasu. Załóżmy, jakbyście mieli maszynę czasu, nie chcielibyście, aby miała trochę bardziej dokładną podziałkę niż od razu przeskok sześćdziesiąt pięć milionów i dwanaście tysięcy lat przed naszą erą? Naprawdę można by ustawiać sobie datę, trochę jak w DeLoreanie. Widzicie, Doc zrobił to dobrze. Niestety w Chrono Triggerze nie zdołali powtórzyć sukcesu, e, sukcesu naszego naukowca z powrotu do przyszłości i jego psa Einsteina. I nasz kamyk coraz bardziej się świeci. O, to jest obiecujące i świeci się coś jeszcze, ponieważ w średniowieczu znajdujemy pigułkę siły. W naszej słonecznej twierdzy, o ile się nie mylę. Czy sanktuarium? Twierdza słońca, w porządku. Więc zresztą co się będę bawił. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Idźmy na, na całość po prostu. Lećmy do przyszłości i zabierzmy nasz kamień. W końcu dalej i tak się nie cofniemy, więc śmiało mogę założyć, że teraz będzie już z nim wszystko w porządku, nieprawdaż? <laughs> Mm. Nie ma go! Nie ma księżyca! Ach! Złodziejstwo! <laughs> Złodziejstwo! Na drugim krańcu świata zostawiasz jedną rzecz, zostawiasz ją na pięć milionów lat, na pięćdziesiąt milionów lat i nagle ci ją kradną. Jak to jest? To jest niedopuszczalne! Ale mniejsza o to. Złodziejstwo się... Przed złodziejstwem nie uciekniemy nawet w świecie Chrono Triggera i nie kradną nam tylko szczury toników w przyszłości, ale również jakieś inne snoby, słoneczne kamienie z twierdz. Więc... O, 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 przycięło się. Więc mam, miejmy nadzieję, że tutaj się... O, że szlak. Tu też go nie ma. Może zabrał go ktoś z tej epoki. Miejmy taką nadzieję. Ludzie, to mielibyśmy przerąbane, żeby ktoś go zabrał na przykład z roku siedemsetnego. Wyobrażacie sobie, co by to było? A, tak, komunikat antywirusa. Akurat teraz chcę widzieć reklamy. Tak, w porządku. Przez to mi się zacięła gra i teraz będę musiał cały komentarz pociąć na kawałki.
Bo antywirus chce mi, chce mi powiedzieć, że nie płacę abonamentu i jest do kitu mój antywirus, że gdybym płacił abonament jakieś trzydzieści dolarów miesięcznie, nie szkodzi, że w ogóle nie ta waluta, to miałbym jakąś ochronę e-maila i mi wytyka wady, wytyka swoje wady, które mógłbym wyeliminować, płacąc jakiś abonament. Po to ściągnąłem za darmo. Mam w domu oryginalny antywirus i mam, ale, ale coś mi się w nim zepsuło, więc teraz ściągnąłem darmową wersję z internetu. I ona ma być darmowa. Nie chcę nic kupować. Mam jeden kupiony, zepsuł się, ściągnąłem nowy i wypchaj się tą reklamą. To jest strasznie wkurzające. Co bym nie robił co jakiś czas, non stop wyskakuje gdzieś mi ta reklama. No, coś się świeci. Dom burmistrza. Przepraszam, czy widziała może pani taki świecący czarno-biały kamyk? Tak, to, to rzeczywiście przykre, ale może pan widział jakiś świecący czarno-biały... Nie powiedziałem, że to księ... Ożeż ty złodzieju! Oddawaj go! Aaaa! Wezmę policję! Aj, co za snop, pewnie na nim usiadł. Złaź, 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 złaź! Widziałem go przez okno, widziałem go przez okno, coś się świeciło. A, niestety nic na to nie poradzimy. I muszę przyznać, że tu mnie gra złapała. Nie miałem zielonego pojęcia, co mam zrobić. Teraz jednak wiem i mogę podzielić się z wami tą wiedzą. Na razie jednak wpadnijmy sobie na schabowego.